Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie cudowne dusze, które dołączają do tego odcinka. A dzisiaj chciałabym pochylić się rzeczywiście dobrze nad tematem tego, czym jest dusza. Nawiązując do mojego poprzedniego odcinka odnośnie świadomości, tego, czym jest świadomość i grafiki schematu, który Wam tam przekazałam. Ale też wrócę do tego, co już opowiadałam w którymś tam z odcinków, chyba odnośnie leków i w jaki sposób one wpływają na duszę. Tam gdzieś tam zarzuciłam temat duszy, że to jest trochę większy temat właśnie do zgłębienia, więc można do tego podchodzić różnorako. I myślę, że poprzez nałożenie tego, co tam przedstawiałam, z tym, co przedstawiałam w wideo odnośnie świadomości, możemy sobie złapać mniej więcej pojęcie, w którym to miejscu tą naszą duszę ulokować. No więc zacznijmy sobie od tego wykresu. To jest na podstawie prac doktora Ibrahima Karima, przypominam. Natomiast ten motyw generalnie pojawia się w każdych praktykach duchowych, tak żeby ktoś się nie przywiązywał, że to jest tylko jakiejś tam jednej osoby. On jest po prostu przedstawiany na różne sposoby. Na przykład u różokrzyżowców to będą aforyzmy, w innych nurtach będziemy to nazywać tym stworzeniem świata i tak dalej. Także nie przywiązujmy się tutaj za bardzo, myślę, do tych nazw. Zaczynamy od początku, od samej góry, gdzie mamy wszystko i nic. To jest ta pustka i wszystkość, której nie da się opisać. To nazywamy tym najwyższym poziomem boskim, tego śpiącego Boga, bo on jeszcze w ogóle nie jest aktywny. Wszystko w nim po prostu jest zawieszone. Ale w sumie nie ma czasu i przestrzeni, więc to jest po prostu istnienie. I z tego istnienia, z tego oceanu wszystkiego, wszystkich możliwości, wyodrębnia się, mówimy o tej jednej kropli. I to jest ta pierwsza manifestacja, pierwsza aktywacja w ogóle świadomości. Do tego punktu nawiązujemy jak do tej jedności. To jest ten punkt jedność, do której wracamy, z której manifestuje się nasz cały wszechświat. Na podstawie tego formowane są też prawa kreacji, czyli to, co dalej będzie na kolejnych poziomach. I zauważmy, że są takie nurty, które mówią o tym, jak istnieją różne wszechświaty i w różnych wszechświatach istnieją inne prawa. A to bierze się właśnie stąd, że z tego wszechobecnego potencjału mogą różne jakby te krople się zmanifestować. Potem mamy tą całą linię, którą ja w ogóle bym podzieliła jeszcze na ileś różnych poziomów manifestacji, czyli te tak zwane hierarchie, które nam się tworzą. Natomiast one wszystkie są generalnie połączone z uniwersalną energią życiową, czyli tym pulsem, który nadaje w ogóle nam istnienie, który jest połączony z całością, z całą świadomością. Ten poziom, na którym my się manifestujemy, on pochodzi też z tego punktu centralnego, też się łączy z tą świadomością. Natomiast jako efekt działania jeszcze po drodze, uwaga, naszej takiej indywidualnej świadomości, i spolaryzowanego działania naszego mentalnego i emocjonalnego umysłu. To, co widzimy w naszej rzeczywistości, ja bym oznaczyła na tych najbardziej zewnętrznych częściach koła i znowu jako jeszcze efekt działania tych takich spirali, które mamy tutaj różowe i niebieskie, które by oznaczały właśnie to działanie umysłu, to naszą manifestację, tą naszą świadomość tutaj, powiedzmy, przyziemną. Ten schemat jeszcze będziemy sobie przerabiać i dogłębnie, i jeszcze w większej liczbie kategorii, że tak powiem, pod różnymi aspektami, z różnych perspektyw. Ale to, co chciałabym zaznaczyć, kiedy mówimy o niedualistycznych naukach duchowych, to zauważmy, że one skupiają się na tych najwyższych poziomach. I czy to będzie poziom właśnie ten jeszcze niezmanifestowany, w którym wszystko jest, czyli 0 równa się nieskończoność, albo ten poziom, który wywodzi się od niczego do jedności i do nieskończoności. To, w którym zawiera się wszystko, co my akurat teraz też manifestujemy. Ale uwaga, on też się łączy z tym poziomem najwyższym, w którym jest nieograniczoność. Tylko różnica polega na tym, że jeden jest zmanifestowany, który ma aktywowaną jakby świadomość, a drugi jest w tym stanie śpiączki, jak to też się mówi w naukach duchowych. No więc wracamy też do tematu, słuchajcie, podejścia do systematyki. Ja lubię spojrzeć na to z punktu widzenia natury, bo natura nam daje odpowiedzi odnośnie tego, w jaki sposób jest ustrukturyzowane, jak wyglądają hierarchie na wyższych poziomach. No więc z jedności możemy zarówno mieć dualizm, możemy mieć trójcę, możemy mieć czwórcę. A ponieważ każde z nich jest w jakiś sposób połączone z jakimiś prawami natury, które możemy zaobserwować, na przykład podział komórkowy, magnetyzm, kolory podstawowe, są trzy typy cząstek subatomowych, ale na przykład mamy cztery elementy czy cztery strony świata. I to też nam udowadnia, żeby się nie przywiązywać jakoś do jednej systematyki, bo one po prostu mówią o tym samym, tylko z różnych perspektyw. Wszystkie jak najbardziej pochodzą z natury, tylko jest kwestia tej, tak jak pokazywałam Wam na poprzednim odcinku, tą kulę, którą też możemy przeciąć z różnej strony na płaszczyzny. Każda da nam jakiś ogląd na to, jak wygląda kolejny wymiar, natomiast dopiero po poskładaniu ich razem ze sobą możemy zobaczyć ten szerszy obraz. Więc nie tyle o samą systematykę nam tutaj chodzi, chciałabym tylko zaznaczyć, że możemy w tym pierwszej kolejności, bo to też jest pierwszy podział, jakby, który występuje, możemy mieć różne podejścia. A dlaczego o tym mówię? Bo dusza w tych różnych systematykach właśnie występuje w różnej pozycji. I najczęściej mamy systematyki, które ujmują tą trójcę i mówią o albo ciało, umysł, dusza, ciało, dusza, duch, umysł, dusza, duch, czy w ogóle nie ma na przykład duszy i jest ciało, umysł i duch.
Jest jeszcze wersja, gdzie jest ta czwórca, czyli jest ciało, umysł, dusza, duch, każde oddzielne i to są te tradycje chińskie. Ja akurat coraz bardziej rezonuję z nimi i staram się właśnie bardziej w nie zagłębić. No ze mną rezonują, bo po pierwsze wychodzą od dualizmu, który potem przechodzi w czwórce i to bardzo przypomina ten podział komórkowy, który jakoś tak naturalnie wychodzi. Natomiast no, nie twierdzę, że trójca jest niewłaściwa, no bo tak jak Wam pokazałam przed chwilą, może bazować na przykład na trzech podstawowych bazowych kolorach. Ale oczywiście mogą być to też systematyki różnych rzeczywistości. <laughs> Więc to też warto mieć gdzieś z tyłu głowy, bo gdzieś jak tam wejdziemy głębiej, to się dowiemy, że jedna jest rzeczywistość ta matrixowa, ta nieudana kopia, a druga jest ta rzeczywistość boska. No możliwe, że tak jest, natomiast ja na razie bym się nie chciała właśnie przywiązywać jakoś specjalnie tylko do jednego nurtu. W każdym razie, co dla mnie było tutaj najważniejsze, że wyodrębniamy cztery takie pojęcia podstawowe, czyli ciało, umysł, dusza i duch. I one będą występowały właśnie w różnych konstelacjach. I teraz wracamy sobie do tego wykresu, który przed chwilą mieliśmy u doktora Ibrahima Karima. Widzimy, jak poziomami to wygląda, kiedy nasza świadomość schodzi tutaj i manifestuje się w postaci pulsów w obie strony. Kiedy weźmiemy sobie pierwszą wersję, czyli tam, gdzie jest ciało, umysł, dusza, czyli tutaj stopniuję od dołu, to ciałem będzie to, co jest zmanifestowane jakby na końcu tego okręgu. Umysł będzie odpowiadał za te fale, spirale, które są zdualizowane. No tutaj jest tak naprawdę pojedyncza fala, natomiast są to dwie, mentalna i emocjonalna, które razem współgrają. I jakby nie patrzeć, odpowiadają właśnie naszym dwóm półkulom, które mają współgrać, żeby można było osiągnąć stan ten wyższej świadomości, co jest też w zasadzie w dokumentach sekretnych CIA. I z tego najwyższym punktem będzie dusza. Dusza, która będzie tym punktem centralnym, czyli tą kroplą zmanifestowaną tutaj. Czyli tutaj przyjmujemy tą płaszczyznę najbardziej przyziemną i wtedy dusza jest nadrzędna wobec ciała i umysłu. I w ten sposób podchodzi bardzo wiele takich dualistycznych doktryn. Gdzieś tam oglądałam, słuchajcie, na jakichś filmikach kolesia, który cały czas powtarza, jak to przecież wszyscy wiedzą, że tu jest ciało, umysł i dusza i tylko tak, i tylko tak. Ja mówię, kurczę, no, powiem szczerze, że trochę już przewertowałam tych rzeczy i nie jest to takie oczywiste i mówię, właśnie są różne perspektywy. Nie wiem, dlaczego tak mocno obstaję przy tym, że jest tylko jedna wersja tego, jedna perspektywa. No w każdym razie właśnie przejdźmy do drugiej perspektywy, gdzie mamy to ciało, duszę i ducha. Ciało i dusza, no właśnie, gdzie jest ten umysł? On jest gdzieś pomiędzy nimi. Znaczy umysł jest często wiązany właśnie właściwie z duszą, jako ten moment, w którym zaczyna się polaryzować nasza świadomość na tą część mentalną i na emocjonalną, ale też jest czasami wiązany z tym ciałem, jako że jest bardzo przywiązany do tych racjonalnych aspektów, do dualistycznych energii i nie potrafi się wznieść wyżej niż zdolności, jakby można powiedzieć, naszego rozumu.
W każdym razie tutaj dusza by była tym punktem centralnym, natomiast duch będzie się odnosił do tych wyższych poziomów, niekoniecznie tego naj, naj, najwyższego, ale gdzieś tam tych wyższych poziomów ponad tą naszą kroplą, która tutaj się manifestuje fizycznie. Natomiast no, ciało to, tak jak mówię, efekt jakby końcowy działania naszej świadomości. I kolejne trzecie podejście, to znowu mamy z kolei umysł zamiast ciała, jakby ciało jest zupełnie pomijane jakoby było jakoś związane z naszą świadomością. Tutaj rozpatrujemy naszą istotę w tych wyższych kategoriach, czyli w ogóle nie uznajemy, można powiedzieć, tego ciała fizycznego, tylko to, kim rzeczywiście jesteśmy, czyli że składamy się z umysłu, tego zdualizowanego, z duszy, która jest tym punktem centralnym łączącym, oraz ducha, który jest ponad tym. No i czwarta wersja, która by ujmowała już te cztery poziomy wszystkie, no to jest wersja właśnie, gdzie mamy i ducha, duszę, która jest tym punktem centralnym łączącym te wyższe sfery z tymi niższymi, oraz umysł i ciało. I oczywiście każdy z Was może przemyśleć, z czym tam rezonuje, z jakim podziałem. Myślę, że tak jak Wam powiedziałam, to nie ma większego znaczenia, bylebyśmy mniej więcej wiedzieli, w którym miejscu ulokować tą naszą duszę i z czym ona się wiąże. Bo ona się wiąże mocno z tą uniwersalną energią życiową. Ona nadaje nam życie. Kiedy tracimy połączenie z naszą duszą, nie dostajemy już tej energii życiowej. Natomiast to, co chciałam zrobić w kolejnej części, to teraz połączyć to z naszą istotą, jakby z naszym polem energetycznym, ale też z pryncypiami. Jak przyjrzymy się temu wykresowi, to możemy tak naprawdę zobaczyć w nim pryncypia hermetyczne, o których też sobie już mówiliśmy. To znaczy prawo mentalizmu, pryncypium, przepraszam, mentalizmu będzie tym najwyższym poziomem, z którego jakby z tej pierwszej manifestacji. Następnie mamy ten poziom pryncypium odwzorowywania, czyli projekcję na niższe poziomy. Jest hierarchia względem źródła i te poziomy o siebie odwzorowują. Więc na tej całej linii, tak jak Wam wspominałam, która łączy nas, tą kroplę, duszę z wyższymi poziomami świadomości, możemy zrobić ileś różnych takich płaszczyzn z różnymi poziomami, wymiarami, jak to możemy powiedzieć też, świadomości. Kolejne pryncypium to jest wibracja, ponieważ ta świadomość, kiedy schodzi w dół, to ona zaczyna wibrować i dlatego ona schodzi, jak w cudzysłowie schodzi w dół. I zaczyna się ta ekspresja, więc powoli są drgania do uwolnienia potencjału. I to się dzieje właśnie na tym poziomie duszy, która chce się wyrazić. I jak te drgania zaczną wibrować wystarczająco mocno, one przechodzą w taki rytm, w puls. I ten puls, to jest znowu kolejne nasze pryncypium rytmu, które pochodzi z serca. Znowu pamiętamy, też mówiłam, że z sercem się łączy dusza. I kiedy ten nadaje regularny puls, To mówimy o tym pulsie życia, więc zauważmy, jak to się znowu łączy z tym, że to jest ta linia jakby uniwersalnej energii życiowej i z niej właśnie pochodzi puls życia, który przechodzi dalej do, uwaga, kolejne pryncypium, to jest pryncypium polaryzacji, bo polaryzuje nam się nasz umysł na część mentalną i część emocjonalną, tak zwaną męską i żeńską, lewą i prawą półkulę. Więc znowu cudownie nam się to łączy z pryncypiami, z innymi nurtami, których już przerabialiśmy. Co się dalej dzieje? Mamy potem pryncypium przyczyny i skutku. To oznacza puls w obie strony, kochani. Bo tak jak ten puls leci na zewnątrz, żeby się zmanifestować na zewnętrznej części tego okręgu, to on potem wraca do środka. Wraca jako informacja zwrotna. Dlatego oznaczyłam tutaj strzałeczki w jedną i w drugą stronę. To nie jest tylko puls na zewnątrz. To jest puls na zewnątrz i do wewnątrz. Znaczy, pamiętamy o tym, że najpierw mamy manifestację, manifestujemy, dajemy coś na zewnątrz, tak żeby potem odebrać ten feedback. Bo cokolwiek tam się przydarzy, powiedzmy w tym świecie, to my chcemy zebrać feedback do naszej świadomości, który możemy potem, że tak powiem, włożyć do naszej kolektywnej wszechświadomości. I dopiero na końcu tego wszystkiego mamy pryncypium płci. Pryncypium płci de facto nam mówi o kreacji rzeczywistości, o tej ekspresji kodu źródłowego w podejściu tego, że potrzebujemy dwóch komplementarnych dla siebie cząstek. I teraz tak, żeby to odróżnić jakoś od całej polaryzacji, bo wiem, że z tym jest największy mętlik. I się zastanawiałam nad tym, powiem Wam, już bardzo długo. Ja bym to rozróżniła tak. <laughs> To znaczy, na początku mamy tą polaryzację, to znaczy myślimy i mamy emocje, które, jak wiemy, generują w sumie razem złożone coś w naszej rzeczywistości. I to, co obserwujemy w naszej rzeczywistości, potem co dochodzi do tej kreacji, będzie działało w energiach. W energiach, czyli jak wiemy, będą pryncypia prawa na przykład magnetyzmu. Ekspresja tego również, czyli jako nasza kreacja, zawsze pamiętajmy, że będzie miała obie cząstki w sobie, natomiast będzie miała pewną dominującą energię. Więc jakoś tak najogólniej rzecz biorąc, powiedziałabym tak, polaryzacja jest związana w ogóle z tym, że mamy dualistyczne na przykład podejście do patrzenia na sprawę. To tak jak te dwie strony tej samej monety. Możemy patrzeć przez pryzmat analityczny albo emocjonalny, intuicyjny. Natomiast pryncypium płci będzie bardziej związane już z energiami, z ich interakcjami między sobą. Nadal niejako uwzględniając to, że są nadrzędne pryncypia, które są związane z neutralną energią, natomiast powiedziałabym, że tutaj schodzimy na ten rzeczywiście poziom energetyczny, czyli te protony, elektrony, jak one ze sobą grają, jak działa pozytywna i negatywna część magnesu. Więc w to bym wrzuciła całe spektrum energetyczne.
Ale też nie chciałabym się rozwodzić nad tym dużo bardziej. Myślę, że mamy pewien ogląd tego, jak wyglądają teraz pryncypia na tym większym obrazie. Natomiast teraz jeszcze wróćmy do tego, jak wyglądają pryncypia w naszych czakrach. Dobrze wiemy, że człowiek został stworzony na podobieństwo Boga. Na podobieństwo Boga to nie znaczy, że Bóg wygląda jak człowiek, że On ma jakąś postać. To znaczy, że wszystkie pryncypia boskie, prawa boskie są w nas zapisane, są w nas zakodowane. I my tak samo mamy w sobie te czakry, główne centra energetyczne, które łączą się z poszczególnymi poziomami świadomości tego, co przedstawialiśmy przed chwilą. Czyli nasze pryncypium mentalizmu, czakra korony będą ze sobą powiązane. Tak samo my jesteśmy wtedy połączeni z tym poziomem najwyższym jedności. Drugie pryncypium odwzorowywania, czakra trzeciego oka. Zauważmy, że też przez trzecie oko łączymy się z różnymi poziomami świadomości. Potem mamy pryncypium wibracji, czyli czakrę gardła, tak, która się wiąże właśnie z naszą duszą, bo my w ten sposób nadajemy ekspresji naszej duszy. No i też z duszą wiąże się pryncypium rytmu, czyli ta czakra nasza serca. Pryncypium polaryzacji jest związane z czakrą splotu słonecznego, przyczyny i skutku z czakrą sakralną, no i pryncypium płci z czakrą korzenia. I to jest ten poziom, w którym najbardziej jesteśmy jakby przywiązani do tej rzeczywistości energetycznej. W ten sposób chciałabym Wam też pokazać, jak <clears throat> świadomość łączy się z energiami. I dlaczego czasami używane są zamiennie i jest to ok użyć je zamiennie. To znaczy te wszystkie poziomy nasze energetyczne, mówimy w sumie o energiach, o pewnych wirach w nas, centrach, ale z drugiej strony one są połączone z pewnymi poziomami świadomości na wyższych poziomach. Co więcej, też świadomość czasami jest identyfikowana, określana jako właśnie energia, tylko skoncentrowana jako ten cały potencjał. Takiego sformułowania gdzieś tam użyto w dokumentach właśnie CIA i też się zdziwiłam, że tak połączone jest jakby z tą energią, natomiast no wszystko się ze sobą łączy, więc ja też, tak jak Wam powiedziałam, nie przywiązuję się za bardzo do pewnych definicji, tak żeby trzymać gdzieś tam otwartą głowę. Takie podejście też może być, to znaczy, że i energia, i świadomość, one są nadal tym samym, to jak widzicie, dwie strony tej samej monety, one nadal są tą monetą, tylko kwestia, z której strony na nią spojrzymy. Wróćmy jeszcze sobie tutaj, powrzucam Wam kilka takich grafik, które wrzuciłam też w poprzednim slajdzie, to znaczy właśnie jak te koła nakładają się na nasze czakry. Jak mamy takie trzy koła i oczywiście ten centralny punkt, nasze serce, w którym się łączymy z naszą duszą i z całością.
Drugie w postaci spirali. I uwaga, tutaj też chciałam zwrócić uwagę na to, że spirala może być rysowana w różne strony i od różnej strony można zacząć rysowanie tej spirali. Tutaj jeszcze też nie stwierdziłam, które jest najwłaściwsze i tym podobne, a natomiast uważałabym na to rysowanie spirali. Którąś grafikę dostałam, która była totalnie odwrotna i jakoś nie czułam jej i od razu mnie zaczęło telepać i przekręcać, także właśnie w ten sposób ja narysowałam, ja z tym dobrze się czuję, nie wiem jak Wy. Możecie też sprawdzić, jak rezonujecie z tym podejściem, które jest od serca, emanacja do czakry korony. Potem kolejne podejście, które Wam pokazałam, jak mówiłam, widziałam taką spiralę gdzieś tam wirującą wokół nas. I ten punkt centralny, czyli ten nasz kręgosłup w sumie, tak całą linię, która przechodzi przez nas, jako tą też świadomość, która przechodzi przez te wszystkie punkty centralne, przez czakry, ale wokół niej też emanuje ta energia, jak taka spirala. I im wyżej też wchodzimy na te poziomy, tym szerszą mamy perspektywę i bardziej łączymy się z tą kolektywną, z całością, czujemy też tą jedność, a im bardziej jesteśmy na dole, tym bardziej jesteśmy skupieni na ego, na tym indywidualizmie i to też dla mnie tak miało sens w tym kontekście. No więc jeszcze raz, człowiek jest na wzór Boga. To czym jest Bóg? Zadajemy sobie też to pytanie, kiedy zadajemy sobie pytanie, kim my jesteśmy sami. I tak jak już gdzieś wspominałam, trafiłam na taki cytat, ktoś akurat gdzieś tam opowiadał. Albo szukamy siebie i znajdujemy Boga, albo szukamy Boga i znajdujemy siebie. I to mnie tak ruszyło, tak wzięło za serce. Mówię, kurczę, rzeczywiście, tak to jest, tak wygląda ta droga. Także bez względu na to, z której strony jakby weszliście na ścieżkę duchową, to myślę, że każdy z nas dochodzi do tych samych konkluzji i znajdujemy tego Boga w sobie. To, co jeszcze chciałabym poruszyć, słuchajcie, wróciłabym do takich podziałów energetycznych. Mówię, nie lubię za bardzo wrzucać, kto co powiedział, <clears throat> jaki podział tutaj zrobił. Bo tak jak powiedziałam, to może wynikać z wielu różnych kwestii, perspektyw i tym podobnych. W każdym razie, jak mamy taki podział podstawowy, powiedzmy, na ciało fizyczne, emocjonalne, mentalne, astralne, eteryczne, ciało niebiańskie też, albo to boskie i eteryczną w ogóle jeszcze powłokę, tutaj akurat w tym wykresie, to zauważymy, że ten poziom środkowy to jest najczęściej poziom astralny. Tutaj kolejne Wam też przedstawiam. On się nazywa astralny.
I on właśnie najczęściej jest utożsamiany z tym poziomem duszy. Czasem, o widzicie, astralne, emocjonalne, mentalne. No tak, no bo z tej duszy naszej emanuje poziom emocjonalny i mentalny. W kolejnym poziomie chyba to samo tutaj miałam. Właśnie jako astralne, które zawiera w sobie zarówno mentalne, jak i emocjonalne części. Tutaj w innym podziale, na przykład różokrzyżowców, w ogóle występuje oddzielnie ego, ja jestem, to jest ten spirit core, który jest środkowym, dopiero ponad nim są inne duchy. No to duchy to, jak wiemy, już będą się odnosiły do tych wyższych poziomów, natomiast ten astralny jest z tym niższym związany. I tu rzeczywiście stwierdzam, że może być jeszcze podział, tak jakby w naszej duszy, my to mówimy ogólnie tą duszę na tą całą kroplę powiedzmy, ale jak zauważymy, tam były dwa pryncypia, które mogliśmy przypisać do duszy. Więc zakładam, że rzeczywiście może być tak, że poziom astralny i ego to są dwa poziomy, które są bardzo blisko siebie i są tam bezpośrednio powiązane. No to jest tam na jakąś kontemplację do przemyślenia. No generalnie tutaj też kolejny podział człowieka, naszych energii, też emocjonalne i mentalne. Tutaj nie ma w ogóle astralnego poziomu, natomiast jak wiemy, emocjonalne i mentalne łączą się razem, jakby pochodzą z tego samego źródła tej naszej duszy. I co chciałam Wam pokazać poprzez tutaj przytoczenie tych kilku podejść i podziałów. Znowu <laughs> po pierwsze wiemy już, że jest wiele różnych podejść. Tak jak Wam powiedziałam, nie ma sensu, myślę, jakiegoś specjalnego definiowania, kto ma rację, bo nie na tym ta zabawa w ogóle polega. Polega na pewnym rozróżnieniu i zrozumieniu i zastosowaniu chyba najlepiej tego pryncypium odwzorowywania. Bo już widzimy, że każdy z tych poziomów łączy się w jakimś sensie, na przykład z naszymi centrami energetycznymi, w sensie organami, tak? Czakrami. Z drugiej strony, za pomocą pierwszej wizualizacji doktora Karima możemy zobaczyć, jak to się łączy z poziomami, to znaczy w ogóle z tym, jak skonstruowane jest to nasze doświadczenie, można powiedzieć, tak? W jaki sposób się manifestujemy w rzeczywistości. To, co w tym wszystkim uważam jest najważniejsze, to jest to rozróżnienie centrum. Centrum zawsze będzie połączeniem z naszą wyższą świadomością. I to jest coś, co właśnie w biogeometrii, może tak, na co kładziemy największy nacisk. To jest wydobycie i wzmocnienie energii z centrum. Przede wszystkim o to chodzi. Bo w tej energii centralnej, że tą energią centralną się łączymy właśnie z tymi najwyższymi poziomami, ze źródłem. Ja bym powiedziała jeszcze krok do przodu poszła, że właśnie ten punkt centralny jest tym momentum. I pewnie jak gdzieś tam będziecie się uczyć też z fizyki kwantowej, I z innych źródeł tu i teraz jest tylko ważne i momentum, ten moment tu i teraz jest tym momentem przejściowym między stanem jednym a drugim, czyli na przykład po prostu istnienia a ruchem. To jest ten moment, w którym decydujemy. Dlatego to centrum jest tak ważne i ta dusza jest tak ważna nasza, bo ona jest, jak zauważymy, tym punktem łączącym nas zarówno z tymi wyższymi poziomami, jak i tutaj z tym doświadczeniem i co w nim manifestujemy. Więc ta dusza jest takim momentum i jest tym naszym centrum, jest tym naszym zerem, o którym mówimy, wchodzenie w zero, wchodzenie do swojego serca. Tu mam nadzieję, że przekonałam Was do tego, żeby jak najwięcej praktykować poczucie swojego serca, poczucie swojego rzeczywiście źródła. I jeszcze na taką zachętę pokazuję Wam piękny symbol, na który trafiłam gdzieś tam przygotowując też materiały do mojego kursu Energy Design. Jest to piękny symbol. On się zaczyna oczywiście od tej spirali najpierw, jak pięknie krążymy, krążymy, potem robimy takie pętelki, potem one już nie są takimi pętelkami w dół i w górę, co takimi zygzakami, aż one przechodzą już w bardziej prostą linię i na końcu manifestują się w postaci jednej kropki bądź trzech kropek. Tutaj też są różne wersje tego symbolu. Natomiast polecam Wam serdecznie, kiedy też czujecie i chcecie gdzieś tam zbalansować się, polecam, żeby sobie rysować taki symbol. To nie ma znaczenia, jak czy krzywo, czy prosto. Znaczenia można powiedzieć, że mają te pętelki, ile takich pętelek zrobimy. Ja robię 7 takich pętelek, tak żeby właśnie nawiązać do tych pryncypiów. Natomiast też się tym nie stresujcie, niech to będzie fajna zabawa i dajcie znać, jak się potem czujecie. Powiem szczerze, że mnie to bardzo fajnie harmonizuje. Robiłam tą zabawę też z innymi dzieciakami, pokazywałam im, jak to rysować i słuchajcie, dzieci się też uspokajały przy tym. Zresztą ćwiczę teraz z różnymi dziećmi tego typu symbole harmoniczne, takie rzeczywiście emanujące dobrą, źródłową energią. No i pięknie, pięknie widzieć, jak dzieciaki się uspokajają, szczególnie, że są bardzo stymulowane w ostatnich czasach. Słuchajcie, też może zarzucę, skoro już do ten temat weszłam, jak ktoś się zajmuje dzieciakami gdzieś profesjonalnie albo go ten temat kręci, to też się odezwijcie, ponieważ też czuję bardzo duże powołanie, żeby coś dla dzieciaków zrobić. Trafia do mnie coraz więcej osób, które szukają jakiegoś sposobu na uspokojenie swoich dzieci, na zharmonizowanie ich, bo bardzo dziwne rzeczy się dzieją w tych czasach z dzieciakami. I jak ktoś też czuje powołanie w tym kierunku, to dajcie znać. Wierzę, że razem możemy coś pięknego wymyśleć. Na koniec jeszcze wrzucam Wam kilka pytań, takich, żebyście sami to pokontemplowali odnośnie tego, w sumie o czym opowiadałam. Czyli na przykład, czy możemy połączyć się z naszego poziomu gęstej materii z tymi wyższymi? W jaki sposób możemy się połączyć? Jak dusza jest powiązana z naszą energią życiową?
Oraz jak nasza energia jest połączona ze świadomością, ale też skąd wynika nasz dualistyczny umysł. Więc zastanówcie się, też pomyślcie o tym, jak byście mogli wytłumaczyć to komuś, kto dopiero wchodzi w te tematy. Uczymy się nie tylko dla siebie, ale także dla innych, więc polecam to, żeby się też tym dalej dzielić. Jeżeli to z Wami rezonowało, to też zachęcam do tego, żeby udostępniać właśnie komuś, komu może to się przydać. Będę wracała jeszcze do tych wykresów w kolejnych odcinkach, natomiast teraz jeszcze kilka innych priorytetów, że tak powiem, mi wpadło i wiele z moich prezentacji gdzieś tam leży na boku do dokończenia w zasadzie i do nagrania. Mam nadzieję, że to teraz już pójdzie gładko, jak wrócę do Polski. Teraz jeszcze jestem w takim trochę rozkroku, ale na szczęście udało się tutaj chociaż te dwa nagrania zrobić. Mam nadzieję, że zostawiam Was z ciekawymi kontemplacjami, że coś się też rozjaśniło. Na razie trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Z całego serca dla Was Aga.